Wszystkie moje rodzinne związki teraz są telefoniczne. Wszystkie moje rodzinne związki wsłuchują się. Są ciekawe, kogo kocham bardziej, mamę czy tatę? Są ciekawe, na co choruje moja babcia, która mówi do słuchawki oj, oj, oj. Są zaintrygowane. Co myśli moja siostra o swoim chłopaku, który wcześniej był mój? Wszystkie moje telefoniczne związki krwi, cała moja krew wsłuchuje się. Muszę wiedzieć, ile jest procent ukraińskiej, polskiej, rosyjskiej i czy jest cygańska. Muszą wiedzieć, czyim dawcą się stałam. Muszą wiedzieć, czy nie spadła hemoglobina, czy dach jest nade mną i czy można z błon komórkowych zbudować granice? Między mną a moją matką są tysiące grobów i nie wiem, jak je przeskoczyć. Między mną a moim ojcem latają setki pocisków i nie umiem patrzeć na nie jak na ptaki. Między mną a moją siostrą są metalowe drzwi piwnicy, od wewnątrz podparte łopatą. Między mną a moją babcią jest parawan z jej modlitw. Cienkie, jedwabne ściany, za którymi nie słychać. Zupełnie nie słychać. To jest bardzo proste. Podtrzymywanie rodzinnych związków telefonicznych. To jest bardzo tanie. Doładowywanie konta bezsennością i środkami uspokajającymi. To tak upija słuchanie cudzej krwi w nałożonych słuchawkach.
Zwłaszcza gdy moja krew zamienia się w strzał. Piździach.